Siemaneczko Zakolaki, witam was w kolejnym odcineczku oczywiście z CaseHuga. Na samym wstępie dla was oczywiście konkursik. Może nie ten talon, ale Glock Moda kolejny dla was, 14 zł. Wystarczy oczywiście skomentować, polubić film oraz subskrybować kanał. Możecie dać znać właśnie, jeżeli chodzi o konkurs, jaką kosę chcecie zobaczyć w kolejnym konkursie na CaseHugu. Oczywiście wszystkie skiny są losowane na live'ach, więc zachęcam do wbijania. Link jest oczywiście na Discordzie, a jeżeli CaseHug, to kod oczywiście zbiku44, który daje wam 20% bonusu przy doładowaniu, darmowego dolarka i dwie skrzynki na start. Pamiętajcie, że też macie wymianę skinów, macie również konkursy od Zakolaczka. Tak jak sami widzicie, niektóre są po 2 dolki, po 3 dolki, po 4 dolki. Jeżeli wpłacicie przykładowo 10 dolarków, powinno was zaliczyć do każdego konkursu na raz. Więc warto, korzystajcie z tego. No i również pamiętajcie, że macie darmowe skrzyneczki co 24 godziny. Czym wyższy level, tym lepsze nagrody, a dzisiaj plan jest taki, że sprzedamy sobie tą koskę. 2200 dolarków mamy w naszym saldzie. No i dzisiaj testujemy Flip Knivesy. Mam nadzieję, że taka koska nam wypadnie. No i że wypadnie nam, jeżeli nawet nam wypadnie White Lily, to albo wymienię, albo dam ją wam na konkurs. Tylko będzie większa wpłata, ale będziecie coś takiego mieli. Jak na razie fajny start, bo dwa razy trafiliśmy koskę, 2200 zaczynaliśmy. Mam nadzieję, że wyjdziemy z tego odcineczka na fajnym proficie. Czy tak będzie, to w sumie się okaże. No na te lepsze koski oczywiście potrzebna jest nam koronka. Mam nadzieję, że takie koronki wpadną. Chociaż na razie dwa pierwsze otwarcia fajne, tu już delikatnie troszeczkę gorzej. Otwórzmy jeszcze z 2-3 razy i pójdźmy na bitewkę. W sumie no Lili nie mogła być, bo ona musiała być w koronce, ale taki Golden Coil w stanie Factory New też jest jak najbardziej w porządku. Daje nawet 30 dolarków w proficiku. Crimson Web, ok, za 410, fajnie. Jakby jeszcze tutaj kolejny wpadł, 220, 230, nawet nie, 60 dolarków tylko, Brightwater, ok. Zróbmy tak, sprzedajmy to sobie, bo mamy delikatny minusik. Wejdźmy sobie na bitwy, no i spróbujmy sobie, znajdźmy sobie flip knivesy, dajmy 3 sztuki na 2, 2 na 2 i w antyterrorystów pójdźmy i zobaczymy, czy będzie z tego proficik. No musi tutaj dobrze sypać, żeby był proficik. Pierwsze otwarcie bardzo dobre. Drugie, jeżeli będzie takie same, będzie rewelacja. Jest koska, ok. Kolejna i jeszcze coś.
Okej. Proficik mamy 937 dolarków. 337 dolarków, więc jest okej. Wychodzimy na delikatny plusik. Ale może, żeby was nie zamęczać też taką skrzyneczką. Przejdźmy do noży, zobaczmy, czy może na nożach coś rzuci. Coś dla was. 507, jest to strata, dajmy jeszcze raz. Zobaczymy, co z tego będzie, jeżeli nie, pójdziemy sobie troszeczkę dalej w jakąś inną skrzyneczkę, żeby dać wam jakieś fajne tutaj nożyki na konkursy. Galaxy. A dajmy Galaxy, zobaczmy, co z tego będzie. To też jest procentóweczka, ale nóż widelec może jednak nie. Może to jednak nie był dobry pomysł. Kurka, myślałem, że może... Dobra, ostatnie otwarcie mamy. Trudno, najwyżej stracimy, dawaj, dawaj, dawaj. No nie, to jest słabo, to jest słabo. Miał być proficik na spokojnie, a wyszło tutaj bardzo źle. No ale no cóż, no takie odcineczki też muszą się zdarzyć, też muszą się zdarzyć. Brakuje nam minimalnie. Może na fast spinie. Są rękawiczki i teraz na 3 sztuki nas będzie stać i liczmy na to, że wpadnie koronka z jakimś fajnym skinem, ale nie, w sumie tutaj nie ma koronki, więc tutaj musimy liczyć, że normalnie nam wypada taki White Lotusik i jesteśmy no zadowoleni, jesteśmy zadowoleni. Jakąś kostkę za 2-3 tysiące nawet by Zakolak był w stanie wam tutaj wrzucić do konkursu, ale niestety też tak się nie dzieje. 195 dolarków. Crystal Knivesy, jedną taką otworzymy, zobaczymy po prostu, co z tego będzie. Dalej, dalej. A, tu musi być koronka, tu musi być koronka, zapomniałem. Zapomniałem. Nuklear, ok, 35 dolarków, ale na ostatnie otwarcie jeszcze będzie nas stać. Na wajka. Dobra. No nóż widelec może się uda odbić. Może jakiś będzie farcik, tutaj pewnie niekoniecznie, niekoniecznie, 65 dolarków, nawet nas nie stać. No nic, po prostu tak musimy zakończyć odcineczek. Pamiętajcie też oczywiście o Pirate Swapie, najlepszej stronie do wymiany skinów z kodem zbiku44 macie 35% bonusu przy doładowaniu. Warto z niej skorzystać. Tak jak sami widzicie moje dedyki, różne takie filmy, o których opowiadam, co się dzieje na różnych stronach. Z całego serduszka oczywiście mogę polecić Pirate Swapa, bardzo szybko i przyjemnie wypłaca się skiny, nic nie trzeba czekać. Jeżeli chcecie sobie wpłacić normalnie gotóweczkę, pamiętajcie, że 35% bonusu czeka na was, 100 dolarków wpłacacie, 135 macie. Możecie też skiny sobie zakupić, jeżeli one mają trade bana, będą oczywiście tutaj w tym ekwipunku.
I jeżeli zajdzie trade ban, będziecie mieli tutaj przycisk claim i sobie możecie odebrać. Pamiętajcie, że macie konkursy, tak jak widzicie, wymiana lub depozyt od 20 dolarków, takie rękawiczki od 50, taka koska, Ursus Knife i Knife Karambit Lore powyżej 100 dolarków. No i tyle. Ja oczywiście dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. No i co? Widzimy się w kolejnym. Trzymajcie się. Elo.